Siema, siema. Dzisiaj gram z Tomkiem, jestem Mati.
Siemanko.
Dobra, chodźcie, pokażemy wam maszynę.
W tym odcinku będą żniwa na mapie y, by Coufy w L S trzynaście.
Będziemy kosić New Hollandem C X osiemset osiemdziesiąt. Już mamy wszystko podczepione ładnie. Tych chyba maszyn tylko pokażemy troszkę, nie będziemy ich wszystkich przedstawiać.
No, po gospodarce trochę oprowadzimy.
Ja będę jeździł kombajnem, yy, bizon, nie, kombajnem, dobra. Yy, ten, będziemy się zamieniać.
Tutaj mamy, no, tutaj mamy ładowarkę naszą J C B ładną. Tutaj, a tutaj jest New Holland, mój ulubiony. I teraz pójdziemy do traktora, który będzie jeździł z przyczepą, ne, y, kasę.
Nie wiemy dokładnie, jaką tam ma moc, bo jest trochę zamazane. Tomek wam pokaże.
Y, kasę M X M sto trzydzieści. Mam nadzieję, że dobrze to czytam. Hop, hop. No co im
Przyczepa to to jest H W.
przyczepa do bel tutaj i po, po, pokażemy wam resztę ciągników. Tutaj mamy dwa, dwa Johnaki i jednego Fendta. Tutaj jest jeden John Deere siedem siedem dziesięć y,
Fendt dziewięćset czterdzieści, dziewięćset dwadzieścia cztery Vario.
oraz John Deere osiem tysięcy trzysta sześćdziesiąt R. A w dzisiejszym odcinku będziemy używać kasę oraz New Hollanda. Dobra, to ja już zasiadam za kasę.
Spoczko.
I wiesz, na które pole mykamy, nie? Ja, ja, ja prowadzę jakby co.
Dobra, to czekam.
Okej, ja już jadę tam do ciebie. Tak, kasę tak wygląda. Według mnie jest bardzo ładny.
Później wam też Tomek przedstawi New Hollanda, ale teraz się zamienimy. Też Tomek nie szalej. Yy, ten... Nie na to. Nie...
Ja wiem, wiem, muszę wykręcić.
A to nie po prawej stronie?
Nie, lewo, lewo. I teraz lewo. Bo ty nie wiesz, o które pole mi chodzi.
Aha, dobra. Odcinki powinny się po, yy, co tydzień.
Będą się pojawiały chyba w,
Co tydzień powinny być trzy odcinki.
chyba w piątek, sobotę i niedzielę, ale napiszcie jeszcze jak chcecie, bo nam się wydaje, że tak będzie najlepiej, jak będą w piątek, sobotę i niedzielę.
Nam też tak najbardziej pasuje.
No bo wtedy jesteśmy. Uważaj, bo tutaj jest spore błoto.
Mhm. Właśnie się boję, że utknę.
Dlatego ja sobie tak boczkiem przejadę.
Wiem, też właśnie.
O, mój...
Yy, bo jak utkniemy, to niestety, ale nie mamy... O, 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 o. O kur...
Utknąłeś?
Nie, zrzuciło mnie.
O, o, Mati, nie wiedź we mnie.
Nie, dałem jakoś radę.
Tak, tutaj macie pola, tutaj mamy kukurydzę
Też jak macie jakieś fajne mapki, to możecie nam polecać.
oraz modpaki.
Oczywiście przetestowane.
I modpaki, pamiętajcie.
No i modpaki.
O, Mati, patrz.
Będą też, jak nam się jakiś modpak spodoba, będą na to nag-, nagrody, ale na nagrodach pewnie może w następnym odcinku, może w tym, jeszcze nic nie wiemy.
Ja gdzieś tutaj stanę, a ty zacznij kosić, pojadę tam dalej.
To czekaj, to ja mogłem... Nie wiem, gdzie ten header postawić.
Tutaj gdzieś na drodze.
Opona. Teraz tak.
Biegniemy zobaczyć, co tam Mati robi. Opona. Mati, nie przejedź mnie.
Otworzę już zbiornik. Tak.
Mati, nie przejedź mnie.
Nie. Niestety muszę przejść przez te drzewa, bo nie ma takiego... O! Nie ma takiego niestety miejsca większego.
Ale... Ale cię zawróciło. Kukurydza ma ładną teksturę tutaj.
No. Teraz Tomek odwróciłem, bo ten trochę jest zwalone.
Patrzcie, jaką, jaki skin ma kukurydza. Duże pole kukurydzy, nie?
No, trochę się nakosimy.
W, nas,
Będziemy, już powiem, zdradzę, że będziemy kosić New Hollandem, ale nawet nie pamiętam jego mocy.
w, następ, w następnym odcinku. W następnym odcinku będziemy kosić kiszonkę.
Kosić kiszonkę. Kukurydzę na kiszonkę.
Kuku, kukurydzę na kiszonkę, sorry. Piszcie nam w komentarzach, co mamy robić w odcinkach. Na pewno będzie kiedyś akcja obornik. Będzie...
Bo Tomek to bardzo lubi.
O, a żebyś wiedział. Mati zaczyna kosić. Tam całego pola wam nie będę pokazywał, jak kosimy, bo ono jest... Patrzcie, patrzcie. Ale może chociaż...
Filmiki też przewidujemy, że tak będą po maksymalnie dwadzieścia pięć minut, żeby was nie zanudzać.
I,
Bo dobrze wiemy z własnego doświadczenia, że długie filmy też nie są dość fajne, bo nie chce się wam tego oglądać.
i, wa i chcę wam polecić bardzo fajny kanał, gdzie się ukazują co tydzień yy, filmik z Let's Playa. Yy, to jest Set trzy trzy siedem, czy jakoś tak.
Tak. trzy, trzy, siedem. Ja też go polecam.
Yy, ma bardzo fajne filmiki, co tydzień wypuszcza yy, Let's Playa.
To są let's play?
No to jest Let's Play na...
W sumie to nie wiem.
No to jest Let's Play, mi się tak wydaje przynajmniej. On ma bardzo fajne modyfikacje. Mam nadzieję, że będzie mm, szansa pobrania tej, tego...
O, tu jest skoszone.
No, będzie tam y, szansa pobrania tego modpaka.
Bo byśmy bardzo chcieli. I też może będziemy na tym modpacku grali na tej mapie, albo na Setchowie.
Na nim.
I też nam jeszcze podać jakąś fajną mapę. Tylko taką coś w tym stylu. Jak ta.
I żeby była ogarnięta i przetestowana przez was. Ile ma...
I może będzie... Dobra, to jak dokończę.
Ile mam w zbiorniku już? Sporo?
piętnaście procent.
Ach, nie, to jeszcze spora sprawa.
Yy, ten... Yy, może będziemy... Jeszcze zobaczymy, jak tam z Tomkiem, ale yy, będziemy, będziecie może z nami mogli nagrywać w następnym sezonie z tą mapką, co nam podaliście, albo modpackiem. Będziecie mogli z nami nagrywać.
Aha, i następny sezon pod-, prawdopodobnie będzie na Agropomorze, a następny, jeszcze następny będzie na tym, z widzami, który nam podacie, bo... Ale mi się wydaje, że...
Ale coś mówiłeś, że setkowo, yy, ten, że Agropomorze jest coś za duże, coś w tym stylu.
No właśnie, chciałem się spytać widzów, czy chcecie takie duże, takie bycze pola na Agropomorze, czy mamy to kosić i tak dalej, bo mi się wydaje, że nie, bo, bo to są takie duże pola, gdzie byśmy bardzo długo to kosili, a fajnie by było to sobie zagrać na R S P Setchowo.
Bo to jest dość mała mapka. No, mała to nie jest może, ale jest ogarnięta.
Ale tam, no i takie tam polskie maszyny byśmy użyli, tam jak Ursus, Zetor,
Z modpaka setchowo.
Bizon na przykład jeszcze. Tak, Mati uwielbia kombajny Bizon.
<laughs> Nie, po prostu Tomkowi chodzi o to, że mylę bizon z kombajnem. Że po prostu na przykład na New Hollanda mówię bizon, ale no po prostu nie chcę się mówić New Hollanda, więc mówię bizon, a mi chodzi o kombajn.
O, no ja wiem, o co ci chodzi. Widzowie też cię zrozumieją na pewno. Mati, czemu ty tyle zostawiasz?
Jak zostawiam, no.
A? A nie, zabierzesz. O, słoma będzie dobra do prasowania.
Ale wam chyba tylko pokażemy prasowanie, zwożenia wam nie pokażemy, tylko może przy prasowaniu pokażemy wam, jak zwoziliśmy. Tam kilka zdjątek na koniec.
Albo może przyspieszę tempo, muzyczkę dam i będzie git. Co ty myślisz?
No, ale to byś miał tempo zrobić niezłe. Bo my to jesteśmy trochę wolni w tym.
Ty jesteś wolny, bo ty ładujesz.
No cicho!
<laughs>
Widzowie nic nie muszą wiedzieć.
I tak będą wiedzieć, bo y, uwiecznimy twój nick, R P G Mateusz.
Kurde, muszę zrobić R P G Mati. Zapomniałem zmienić.
No. Mam nadzieję, że w jednym odcinku zrobimy to pole. Al-, albo je, żeby... A może zrobimy tak, Mati, że zrobię z tego dwa party?
No, nie wiem, jak tam chcesz. Jak widzowie, niech widzowie się też wypowiedzą, jak długie filmiki też chcą. Bo maksimum to jest jak dwadzieścia pięć trzydzieści minut. Żeby nie mieć problemów ani nic.
Tak, jeszcze sobie wskoczę na przyczepę, jak dam radę. O, daliśmy radę wskoczyć na przyczepę. O, i spadliśmy.
Zresztą Tomek, radziłbym ci zapisywać, chyba widzowie nic nie będą mieli przeciwko. Jakbyś zapisał, bo wiesz, żeby nam nie wywaliło.
Patrzcie. No. Kiedyś mogą być problemy techniczne i będzie źle.
No właśnie.
Jak tam ci idzie, Mati?
No, pięćdziesiąt procent. Wolno sypie, to nie jest pryskane.
Mhm. Mm, ale napiszcie w komentarzach, czy chcecie obornik i orkę w jednym odcinku, czy osobno.
Bo jak razem, to raczej będzie poprzyspieszane, to i to trochę.
No. Albo że on będzie... Nie, no będzie raczej przyspieszone. Yeah.
Bo byśmy musieli w trzech grać, żeby było tak dość ogarnięte, a niestety nie mamy dość dobrych ludzi. I kompy też nie mamy najgorszych, ale nie chcemy, żeby były lagi ani nic takiego.
No kom... Ja mam dobry komputer, ty też, ale ten zależy jeszcze od te... trzeciego gracza, bo nie wiadomo, jaki on ma komputer, nie?
No właśnie. Dobra, to ci wyprostuję, już ten pasek zostawię.
To zostaw to potem, skosisz na końcu, nie?
No.
Podnieś header. Mati. Patrzymy.
Odejdź!
Ładny ten Holland.
I teraz jak będzie za głośno, to też piszcie. Jak będą za głośne dźwięki, to też piszcie do Tomka, to on to ogarnie.
Yy, tak, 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 wszystko ja.
A jak to, to wyciszy głos.
Na maksa.
No.
Ale wtedy by było...
Puśćcie jakąś cichą muzyczkę. Też mówcie, jakie filmy wolicie, czy takie na przykład jak teraz, czy jakieś takie inne, nie wiem. Na przykład jak ma ser, już takie poprzyspieszane.
I czy chcecie z naszymi głosami, czy tak jak Set ma z muzyczką?
No właśnie, bo tak to będą krótkie, króciutkie filmiki, tak po pięć do dziesięciu minut to max. Poprzyspieszano.
I tam najwyżej ki ki przez kilka sekund będzie nasz głos. Tam, że coś tam pogadamy sobie.
Początek na przykład i
Ja tutaj na polu zaparkuję.
siedemdziesiąt procent. Też mieliśmy fajnego klasa, Lexiona T T chyba, jak dobrze pamiętam.
Ale... Ale nam się zepsuł.
No i, i teraz go nie mamy.
Nie.
Teraz niestety kosimy New Hollandem. Mamy też klasa, ale on jest jakiś zwalony i go nie zamierzamy używać. Ale może jeszcze kiedyś naprawimy klasa naszego Lexiona starego i będziemy na nim grali, bo jak będziemy na R P G Setchowo albo na Agropomorze, to będziemy grali na raczej klasie. Bo to była naprawdę dobra maszyna.
Według mnie ten... Według mnie ten kasa jest bardzo ładny.
No. A mówię, że ci się nie podoba, <laughs> jak odpala czy coś.
Ten, ten, ten dźwięk odpalenia mi się nie podoba. Ale tak ogólnie bardzo fajnie.
No. Będziemy chyba tym obornik tylko ładowali, ładowarką teleskopową Belę, ale chyba będziecie mało jej widzieli na odcinkach.
Bele nie tylko, nie?
No.
Ja sobie tutaj tak nawrócę.
A jeszcze trochę pola zostało. Weź mi, yy, przepraszam Tomek, yy, jedź ten, yy, zobaczyć.
Yy, no jeszcze trochę zostało.
O, idź, a nie jedź, bo
Szkoda benzyny.
no osiemdziesiąt dwa procent to bo się włączyła, osiemdziesiąt do siedemdziesięciu procent się włącza kogut, czy nie wiem jak to się nazywa poprawnie.
Koguty. Ale... Tak, kogut, kogut. No, to jeszcze trochę ci zostało, Mati.
No nawet na dwa zbiorniki mi to powinno wejść.
A może?
Bo jest niepryskane. W następnym odcinku, w następnym odcinku chyba będziemy yy, ten, jeszcze nie będziemy wam pokazywać, ale popryskamy kukurydzę i dopiero będziemy ją ścinać. I wszystkie pola opryskamy i... Ale chyba wam tego nie będziemy pokazywać, jedynie, że bardzo chcecie.
To wtedy tak zrobimy.
Ale lepiej jakbyście odpowiedzieli jak najszybciej, bo odcinki, kurde, odcinki postaramy się wrzucać nawet, nie wiem jak Tomek, ale ja bym mógł nawet w ferie prawie codziennie. Oprócz chyba czwartku, bo muszę iść do kolegi na projekt.
Bo my teraz mamy ferie do poniedziałku. Ferie mamy do poniedziałku. A dzisiaj co jest? Wtorek, nie?
No a więc
Środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela.
to w czwartek byśmy mogli dopiero później nagrywać, bo ja muszę iść do kolegi i zrobić projekt do szkoły.
Pięć odcinków. Czyli pięć odcinków by było. Do...
No cztery tak. Zobaczymy jeszcze jak w czwartek będzie.
No w czwartek. A o której idziesz do tego kolegi?
No właśnie jeszcze nie wiem, muszę do niego zadzwonić.
A na co projekt?
Mm, do szkoły na chemię.
Na chemię? I bardzo lubię chemię.
Bo musi ten, mamy... Mamy, mamy projekt tak w gimnazjum. Kto jest, to chyba wie.
Dobra, już nie będziemy gad... Dobra, nie będziemy gadali już o szkole.
Ale nie będę wam tym zanudzał. Co?
Nie będziemy gadali o szkole, bo widzowie nas nie będą lubili, że gadamy o szkole na odcinkach.
No. Nie chciałem dlatego to przerwać.
Dobra, ile masz?
A tak wpadła na temat, no to powiedziałem, żebyście się nie dziwili. O, tu byśmy Tomek mogli od razu e, ten trochę beli posprasować, bo też siano kosy robimy, ale nie chcieliśmy tego nagrywać.
Bo wtedy jeszcze mi tam trochę mm, się coś zepsuło i coś nie, nie grało.
I... No właśnie.
Dobra, tutaj nawrócę.
Czekaj, nie podjeżdżaj, ja do ciebie cofnę.
Spoko, spoko. Ile tam masz w zbiorniku już? Ile ton?
dziewięćdziesiąt dziewięć.
Czekaj, cofnę.
Je- jeszcze go trochę jeszcze.
Co? Nie chcę w słomę wjeżdżać, gdzie ty stoisz?
Uważaj, uważaj, uważaj.
A, tam, to poczekaj. No, dawaj, podjeżdżaj. Jesteśmy jeszcze mało doświadczeni w tym, bo zawsze to gramy tak nierealistycznie.
Trochę mniej realnie, można powiedzieć.
No. Tomek ładnie na czwóreczce mi podjeżdża. Wysiądę z kombajna. No, przyczep...
Zobaczymy, jak sypie.
Zobaczyć. Nie mogę wejść, kurde. By się przydało, jak ja ruszę, żeby tak nie sypało się na ten, czy ty jedziesz.
Dobra, mo może Mati teraz ja trochę skoszę, co?
No dobra, no to poprzez przedstaw naszego New Hollanda, naszą perełkę,
Patrzcie. Tutaj macie stacyjkę. Mon monitoryk.
którą przed chwilą zauważyłem na początku odcinka. A tym,
Już wszystko? Poszło.
jak coś, to to jest modpack Mafisolec, oprócz, oprócz kasę i,
Na Agropomorze. I Fenda.
i Fenda. Ale e, później będziemy dodawać więcej modów. Ej, to ale to wysypać.
Ło.
Albo poczekaj, to ty skoś trochę, tak, czekaj, ile tam się zmieści. Bo ja mam dwanaście i pół tony, y, dwanaście tysięcy. No, no dobra, powiedziałem dobrze. I ten, to ty skoś trochę i czekaj, nagle z pięć ton tak skoś i weźmiemy, ja ten.
I ja, ja pojadę. Ja pojadę.
No i ja wysyp ten, bo ja wysypię, a ty pojedziesz zawieź, żeby przedstawić resztę mapki.
Chcieliśmy się podzielić na dwa gospodarstwa, ale Mati się oczywiście musiał zezłościć i nie chciał.
No tak, tak, bo y, nie wiem, czy Tomek się zgodzi na żebym to powiedział, czy nie.
Nie. Nie.
No bo myśmy się z niego śmiali, dlatego się boi.
Nie, nie by, by się nie śmiali. By się śmiali z ciebie za to.
Nie. Tak, tak, ale no naprawdę to było mega śmieszne.
Że ja chcę dużą gospodarkę, potem ty się wcinasz, że chcesz dużą.
Nie, na początek było tak, że ja mówię, ty bierzesz gospodarkę tam, gdzie jest paszowóz, a paszowóz był na mojej gospodarce.
Dobra, zamknij się już, nie?
Powiedziałem, dobra, no to ja biorę tą drugą, a czy ona jest większa. A ty powiedziałeś, że ten, no to trudno. A później powiedzieliśmy, że kto wygra wyścig, ten ten.
U.
Na gospodarkę, ten dostaje gospodarkę. Tomek oczywiście się zezłościł, powiedział, że nie, że jego jest gospodarka. Później mi odpuścił, później znowu. Ja później, dobra, no to wezmę małą gospodarkę. On powiedział, no dobra, to teraz ty bierz tą dużą gospodarkę, ja chcę małą. I tak ten...
No bo dopiero zauważyłem, że jest więcej garażu tam.
Się... No ja też ten nie wiedziałem, że ten, ten, dlatego na początku się kłóciłem. A później poszłem sobie, obeszłem całą i...
Ale cię zatrzęsło. Jak podniosłeś header. Czy kuter? Nie, header, bo header, kuter to jest... Dobra. Mniejsza o to. Też modpack y, Tomek może zrobi, ale to dopiero jak będzie więcej maszyn.
I pod koniec sezonu.
No i pod koniec sezonu, a jeszcze przewidujemy jakieś do tych maszyn, licząc z tymi maszynami dojdzie jako jeszcze pięć maszyn, a więc i tylko te maszyny, co na nich graliśmy, wam podamy, bo nie opłaca się ten wysłać wam całego modpacka Mafii Solec, bo on zajmuje trzysta pięćdziesiąt pięć megabajtów.
Możecie sobie go sami pobrać na kanale Mafiasolec, będzie link do tego w opisie.
No, może wam podamy w, nasz, w opisie filmiku.
No oczywiście. O, co ja jeszcze się...
I też możecie zasubskrybować, bo fajny też kanał. Też robią nową mapkę, może na tej mapce też będziemy grali.
No, teraz robi... No,
Nawet nie wiem, jak ona będzie się nazywała, może Tomek wie.
yy, też nie wiem, ale wiem, że będzie Polska i... Yy, takie...
Takie polskie, polska wieś, coś w tym stylu, polski klimat takie.
No, polskie klimaty i tak dalej, i tak dalej.
Bo już wyszedł z tego filmik, ale jest w próbie testów na razie. Może drugi sezon będzie na tej mapce.
No powoli już będziemy końci kończyli chyba odcinek, co? Jak, jak to skosimy.
No.
Ja pojadę wywieźć. Dobra, Mati to skoś, a ja już biegnę do traktora. Skosisz resztę? Żeby odcinek mi się za długo nie przesyłał.
No, żeby jak najszybciej, żeby się odpowiada- odpowiedzieli. Też nie wiem, sorry, że nie zrobiliśmy odcinka informacyjnego, ale uznaliśmy, że to jest niepotrzebne.
Mati... Czekaj, już jadę.
Bo i, i ten odcinek informacyjny pięć minut, czy tam dwie minuty i później byśmy i tak nagrywali zwykły filmik.
Mati! Nie jedź, jeszcze nie, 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 nie.
Stoję tutaj, dalej podjedź mi tutaj.
Nie cofaj, nie cofaj, nic nie rób.
O, widzisz to pole po lewej? Byśmy mogli je poorać.
Które?
No to po lewej.
Tu?
No.
Może kiedyś.
Wiecie, znając Tomka, to mu się szybko wszystko nudzi i później pewnie zaraz skończymy nagrywać, to pewnie powie, że później zrobimy to, że resztę dokończymy.
No bo na pewno tak skończymy ten sezon. Ale w, następ w następnym... Następ...
Ostro do roboty się bierzemy.
No, no.
Postaramy się nawet może w piątki kilka odcinków wrzucić, dwa może, w soboty tak samo.
W sobotę dwa i w piątek dwa, a w niedzielę tylko jeden.
No albo zrobimy coś takiego, że w soboty tylko dwa, w poniedziałek, w piątki jeden i w poniedziałek ten, niedzielę też jeden, żeby tak było jakoś.
O.
Albo dobra, zobaczy się to jeszcze. Jak tam będziecie chcieli nas oglądać.
No mi się wydaje, że tak będzie dobrze. Nie wiem, czy ja dobrze jadę. A, dobrze.
To włącz sobie mapkę. Co tu rośnie?
Yy,
Yy, ziemniaki? Ziemniaki chyba.
yy, albo buraki.
Nie, to są ziemniaczki. Ziemniaków chyba wam nie będziemy pokazywać, jak kosimy, bo niestety nie mamy dobrych maszyn do tego.
Ale buraki może?
No ale no, zanim zarobimy kasę na maszyny, nie, nie patrzcie na stan konta Tomka, bo...
Bo to jest, to jest tylko specjalnie zrobione do tego odcinka pierwszego.
No właśnie, bo kupowaliśmy maszyny, a na tej mapie niestety maszyn jest mało, a my chcieliśmy na tych modach pograć, a ten...
A tak to by wam...
ten...
Bardzo są drogie.
Nef... No a ten Nef, sam New Holland kosztuje trzy, trzysta sześćdziesiąt tysięcy prawie. No a więc wiecie.
Potem wam pokażę. Plus header i wózek.
No.
Potem kasę, tur, John, dwa Johnaki i Fendt.
Jeszcze te maszyny, a więc prosimy o wyrozumiałość, nie denerwujcie się, że ten... Tak zrobiliśmy.
Ma migacze ten kasę?
Kasę, nie wiem, wiem, że New Holland ma. Fendt pewnie też ma, bo to już jest V trzy. Nie wiem niestety kogo to mod, przepraszam.
Ale damy wam li- linka, bo jest bardzo fajny.
No, naprawdę. Ja grałem na V dwa i już był naprawdę zarąbista, teraz to już jest w ogóle super.
Wszystko się rusza, pedał gazu się w nim rusza.
No, jak w realu.
Ja, ja wam pokażę. Mam na... Mati, ja, ja dobrze jadę? Jadę.
No, czekaj, ty gdzie ty dojechałeś? Ty dojechałeś na naszą farmę.
Jak na naszą.
Czekaj, nie, bo ja nie, bo tu jest, ta mapka jest zwalona, ta mini, bo jest, trochę nie jest do końca zrobiona.
Do skupu muszę jechać.
Tam gdzie są krowy, jak my jechaliśmy yy, w lewo, no w lewo jechaliśmy, to ty musisz jechać tam dalej chyba w lewo i w prawo.
No ja wiem, ja już jestem prawie tutaj. No, a tutaj jest skup też, nie?
No, tak. A chyba musisz najechać na to coś tam. Nie wiem do końca. Zrobię jedno kółeczko tam.
Tylko gdzie jest ten skup? O, tam.
Najlepiej gdyby te mapy były polskie, ale mogą być coś takiego jak ta. To jest mapa Map by Coufy, jakby ktoś nie usłyszał na początku.
Bye.
Bo nie lubimy, nie będziemy odpisywać na komentarze, na które odpowiedzieliśmy we filmiku. Napiszę po prostu wam, obejrzyj filmik jeszcze raz dokładnie. I nas to nie będzie obchodziło.
No, ale raz to tam mogę odpisać, ale więcej nie. Żebym się nie musiał denerwować.
No, odpiszemy kiedy, na przykład jak będziemy jakieś muzyczki, to nawet piszemy i postaramy się wszystko powiedzieć w odcinku, żeby nie było ciszy.
To ja już będę jechał na główną farmę. Jak skosiłeś tamten pasek, to już możesz też wracać na farmę.
Nie, skoszę całe już to.
O.
Już niewiele zostało, z trzy, paski cztery. Raz pojechałem raz dookoła, żeby lepiej mi się zawracało. A tu fajne takie miejsce jest. Do, do, ten, do postawienia czegoś.
Tutaj właśnie robiliśmy sianokosy.
Jak sianokosy też chcecie, to też powiedzcie, bo dzisiaj już raczej chyba nie będziemy robić. Nie wiem, jak tam Tomek może z czasem.
No, mi się wydaje, że wyjdzie. Ale...
No bo nawet byśmy może zrobili sianokosy jeszcze dzisiaj, jak po prostu nie będziecie tego odcinka chcieli, to Tomek nie wrzuci. Nie wiem, jak tam będzie Tomek chciał, bo mi to jest obojętne.
No mi też nie.
Więc jak będziecie chcieli... Nie wiem, dobra, zrobimy, zobaczymy, jak to będzie. Nie będę wam nic obiecywał, bo później będziecie źli.
Dobra, to jest... To by było na tyle w, ty w tym odcinku, nie?
Pokazałeś Fendta?
Yy, tak, zaraz pokażę, już właśnie idę do niego. Pokażę Fenda i będziemy kończyli ten odcinek.
No dobra, to weź jak długo, bo przedstawię, to jeszcze zdążę może przyjechać.
Nie, bo już patrzcie, gałka się rusza, pedał gazu, wszystko patrzcie.
Pokaż migacze, okna czy się otwierają, bo nie pamiętam nawet, bo jeszcze nim nie jechałem, to jak mnie do niego nie wpuścił.
Yy, migacze, patrzcie, działają. Wszystko działa. Dobra, to, to na, na razie trzymajcie się i cześć. Pożegnaj się.
Cześć.